James Carter miał siedemdziesiąt dwa lata, gdy przeprowadził się do małego miasteczka pod Krakowem. Jego ciemna skóra wyróżniała się w społeczności, gdzie większość mieszkańców nigdy nie widziała Afroamerykanina poza ekranem telewizora. Kupił skromny dom z ogrodem na obrzeżach miasta, gdzie planował spędzić spokojne lata emerytury, z dala od tumultu wielkiego świata. Każdego ranka wychodził na spacer, jego sylwetka wyprostowana mimo wieku, kroki miarowe jak u kogoś, kto całe życie przeszedł w wojskowej dyscyplinie. Mieszkańcy obserwowali go z ciekawością mieszaną z rezerwą. Pani Kowalska z piekarni uśmiechała się nieśmiało, gdy kupował świeży chleb. Pan Nowak z warsztatu samochodowego kiwał głową na powitanie, choć nigdy nie inicjował rozmowy. James rozumiał ich dystans, nie był obrażony. Przez czterdzieści pięć lat służby w amerykańskiej marynarce wojennej nauczył się, że zaufanie buduje się przez czyny, nie słowa. Jego dom stał przy głównej drodze prowadzącej przez miasto, co oznaczało częste dźwięki przejeżdżających pojazdów. Większość dni była spokojna, ale w weekendy słychać było głośne ryku motocykli. Grupa młodych mężczyzn na ciężkich maszynach przejeżdżała przez miasto. Ich skórzane kurtki ozdobione emblematami, twarze często ukryte za przyłbicami hełmów. Miejscowi nazywali ich wilkami i trzymali się z daleka. James nie szukał kłopotów. Przez pierwsze trzy miesiące utrzymywał się praktycznie niewidzialny, zajmując się ogrodem i czytając książki na tarasie. Ale pewnego sobotniego popołudnia, gdy podlewał pomidory, grupa motocyklistów zatrzymała się przed jego domem. Byli młodzi, dwudziestoletni, pięciu mężczyzn z postawami pełnymi pewności siebie, graniczącej z arogancją. Lider grupy, wysoki blondyn z wytatuowanymi przedramionami, zdjął hełm i gapił się na Jamesa z mieszanką ciekawości i wrogości. Blondyn podszedł bliżej ogrodzenia. Jego towarzysze pozostali przy motocyklach, obserwując scenę z nieodgadnionymi minami. James kontynuował podlewanie pomidorów, nie podnosząc wzroku, ale każdy mięsień w jego ciele był napięty, gotowy do reakcji. Przez lata służby rozwinął zmysł, pozwalający wyczuwać zagrożenie na długo przed jego materializacją. „Hej, dziadku”, powiedział blondyn z akcentem wskazującym na lokalne pochodzenie. „Nie jesteś stąd, prawda?” Jego ton był pozornie uprzejmy, ale podtekst był czytelny. Nie jesteś mile widziany. James w końcu podniósł wzrok, jego brązowe oczy spokojnie mierząc młodego mężczyznę. Nie odpowiedział, co wydawało się irytować lidera grupy. Kolejny motocyklista, niższy z ciemnymi włosami, zaśmiał się głośno. Może nie rozumie polskiego. Może powinniśmy mówić wolniej, jak do dziecka.
Grupa wybuchnęła śmiechem, dźwięk odbijał się od fasad okolicznych domów. Zasłony w sąsiednich oknach poruszyły się, mieszkańcy obserwowali, ale nikt nie wychodził, nikt nie interweniował. James odłożył wąż ogrodowy, wytarł ręce w spodnie i spojrzał bezpośrednio na blondyna. Rozumiem doskonale, powiedział po polsku z wyraźnym amerykańskim akcentem, ale gramatycznie poprawnie. Uczę się języka od trzech miesięcy. Jest trudny, ale dawałem sobie radę z trudniejszymi rzeczami. Jego głos był spokojny, głęboki, niosący autorytet, który przyszedł z dekadami dowodzenia ludźmi w sytuacjach życia i śmierci. Blondyn wydawał się zaskoczony odpowiedzią, ale szybko odzyskał pewność siebie. Cóż, skoro rozumiesz, to powiem jasno. To małe miasto. Lubimy znać naszych sąsiadów. Kim jesteś i co tu robisz? Jego pytanie brzmiało jak żądanie, przesłuchanie, które zakładało prawo do odpowiedzi. James rozważał przez chwilę, jak odpowiedzieć. Mógł powiedzieć prawdę, ale prawda była skomplikowana, a ci młodzi ludzie nie wydawali się zainteresowani niuansami. Jestem emerytem, odpowiedział po prostu. Kupiłem ten dom legalnie, płacę podatki, chcę tylko spokoju. Ostatnie słowo wypowiedział z naciskiem, dając jasno do zrozumienia, że ich wizyta zakłóca ten spokój. Grupa motocyklistów wymieniła spojrzenia. Niższy z ciemnymi włosami pokręcił głową z politowaniem. Spokój? W Polsce? Może powinieneś wrócić tam, skąd przybyłeś, gdzie tacy jak ty należą. Słowa były bezpośrednie, rasistowskie, bez żadnego maskowania. James poczuł znajomą, cierpką złość rosnącą w żołądku, ale po latach doświadczenia nauczył się jej kontrolować. Nie odpowiedział na prowokację. Zamiast tego odwrócił się i ruszył w stronę swojego domu, pokazując plecy grupie, co w pewnych kulturach było oznaką lekceważenia, ale tutaj było po prostu odmową angażowania się w konfrontację bez sensu. Blondyn wykrzyczał za nim coś o aroganckim obcym, ale James wszedł do środka i zamknął drzwi, kończąc interakcję. Przez następne tygodnie wizyty motocyklistów stały się regularne. Każdy weekend zajeżdżali przed jego dom, włączali głośną muzykę, krzyczeli obelgi, czasami rzucali śmieci na jego trawnik. James nie reagował widocznie. Sprzątał spokojnie po ich odjazdach, utrzymywał swój ogród, kontynuował swoje spacery. Ale w środku narastała frustracja, nie tylko z powodu nękania, ale z powodu milczenia społeczności. Wielu widział, nikt nie interweniował. Pewnego razu pani Kowalska z piekarni odezwała się cicho, gdy był sam w sklepie. Przepraszam za nich, są młodzi, głupi. James skinął głową z wdzięcznością, choć to niewiele zmieniało. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny w pierwszy weekend czerwca. James przygotowywał się do małej uroczystości, coś prywatnego i osobistego.
W Stanach Zjednoczonych był to czas, gdy weterani spotykali się, by uczcić poległych towarzyszy broni. Tutaj, tysiące mil od domu, planował cichą ceremonię we własnym ogrodzie, zapalając świece na cześć przyjaciół, którzy nie wrócili z misji. Ustawił małą tablicę na drewnianym stole na tarasie, umieścił na niej pięć świec, każda reprezentująca towarzysza, którego stracił podczas służby. Były tam zdjęcia, młodzi mężczyźni w mundurach, uśmiechnięci, nieświadomi przyszłości, która ich czekała. James siedział przed tablicą, jego głowa pochylona w ciszy, wspominając twarze, głosy, śmiech dawno utraconych przyjaciół. Właśnie wtedy usłyszał znajomy ryk silników motocyklowych. Grupa zatrzymała się przed jego domem głośniej niż zwykle. Było ich więcej tym razem, może ośmiu czy dziewięciu mężczyzn. Blondyn, którego James dowiedział się nazywa Marek, prowadził grupę z tym samym arogantem postawą. Ale dziś coś było inne w ich zachowaniu, bardziej agresywne, bardziej zamierzone. Marek otworzył furtkę ogrodzenia i wszedł na posesję Jamesa bez zaproszenia. Inni poszli za nim, otaczając przestrzeń, gdzie starszy mężczyzna siedział przy swojej tablicy pamięci. James podniósł wzrok, jego twarz spokojna, ale oczy płonęły ostrzeżeniem, które mądrzy ludzie by rozpoznali i uszanowali. Ci młodzi mężczyźni nie byli mądrzy. Co to ma być? Zapytał Marek, wskazując na tablicę ze świecami. Jakieś czary, wudu? Inni zaśmiali się, naigrawając się z prywatnej ceremonii, która dla Jamesa była święta. James wstał powoli, jego sześćdziesiąt pięć lat weterana życia dawało mu wyższość, która nie miała nic wspólnego z fizyczną siłą. To miejsce pamięci, powiedział cicho. Dla przyjaciół, którzy zginęli w służbie. Proszę was, opuśćcie moją własność. Jego głos był spokojny, ale niosła go stalowa determinacja, która nie pozostawiała wątpliwości co do powagi prośby. Marek nie cofnął się. Przeciwnie. Podszedł bliżej, aż stał zaledwie metr od Jamesa. W służbie? Jakiej służbie? Może w gangach w twoim kraju? Śmiech innych był głośniejszy teraz, bardziej okrutny. Jeden z młodych mężczyzn, gruby z rudymi włosami, sięgnął po jedno ze zdjęć na tablicy. Nie dotykaj tego, powiedział James, jego głos teraz twardy jak stal. Coś w jego tonie sprawiło, że rudy mężczyzna zawahał się, ale Marek pokiwał głową zachęcająco i zdjęcie zostało podniesione, oglądane z wyraźnym lekceważeniem. Zobacz, Marek, to musi być jego banda. Wszyscy w mundurach udają prawdziwych żołnierzy.
James poczuł coś pękającego w środku. Przez tygodnie znosił ich nękanie z godnością, ignorował ich ignorancję, wybaczał ich młodość. Ale to było przekroczenie linii. Te zdjęcia reprezentowały mężczyzn, którzy oddali życie za ideały większe niż oni sami. Zasługiwały na szacunek, którego ci hałaśliwi chuligani najwyraźniej nie rozumieli. Ruszył się szybciej niż ktokolwiek się spodziewał po siedemdziesięciodwulatku. Jego ręka chwyciła nadgarstek rudego mężczyzny z siłą, która zaskoczył, a obu, wytrącając zdjęcie bezpiecznie z powrotem na stół. Powiedziałem, nie dotykaj, warknął. Jego twarz zaledwie centymetry od młodego mężczyzny, który teraz wyglądał bardziej na przestraszonego niż arogantnego. Marek zareagował instynktownie, popychając Jamesa w pierś, zmuszając starszego mężczyznę do cofnięcia się o kilka kroków. Jak śmiesz dotykać mojego przyjaciela, stary człowieku? Wykrzyczał, jego twarz czerwona z gniewu. Pozostali motocykliści otoczyli Jamesa ściślej, ich postawa groźna, jak sfora otaczająca odizolowaną zdobycz. Ale James Carter nie był zdobyczą. Przez czterdzieści pięć lat służby w marynarce wojennej dowodził ludźmi w najbardziej niebezpiecznych sytuacjach na świecie. Patrzył śmierci w oczy więcej razy, niż ci młodzi mężczyźni mogli sobie wyobrazić. Nie był przerażony, był rozczarowany, że doszło do tego punktu. Nie chcę kłopotów, powiedział spokojnie, kontrolując oddech, oceniając sytuację taktycznie. Ośmiu młodych, silnych mężczyzn przeciwko jednemu siedemdziesięciodwulatkowi. Fizycznie nie miał szans w przedłużonej konfrontacji, ale też wiedział, że czasami najsilniejszą bronią nie były pięści, ale słowa i autorytet. Jesteście na mojej prywatnej własności, łamiecie prawo. Marek zaśmiał się bez humoru. Prawo? Myślisz, że ktoś tu dba o ciebie i twoje prawa? Jesteś nikim, obcym, powinieneś był zostać w Ameryce. Inni mruczeli zgodę, ich pewność siebie rosnąca z każdą sekundą bezczynności Jamesa. W tym momencie usłyszeli syreny w oddali. Ktoś musiał zadzwonić na policję, prawdopodobnie pani Kowalska lub inny sąsiad, który w końcu zdecydował się interweniować. Dźwięk zmienił dynamikę sytuacji natychmiast. Motocykliści wymienili nerwowe spojrzenia, ich wcześniejsza brawura topniała z każdą sekundą, gdy syreny zbliżały się. Marek wskazał palcem w twarz Jamesa. To nie koniec, stary człowieku. Wrócimy. To była groźba, jasna i bezpośrednia. Grupa odwróciła się i ruszyła w stronę swoich motocykli, silniki ryknęły do życia i odjechali z piskiem opon, akurat gdy radiowóz skręcał na ulicę.
Dwaj policjanci wyszli z pojazdu, obaj w średnim wieku. Wyrazy twarzy profesjonalne, ale zmęczone, jak u ludzi, którzy widzieli już zbyt wiele drobnych konfliktów w małym mieście. Wyższy, z wąsami i odznaką identyfikującą go jako sierżant Kowalski, podszedł do Jamesa, podczas gdy jego partner, młodszy oficer, sprawdzał teren. Otrzymaliśmy zgłoszenie o zakłóceniu porządku, powiedział Kowalski po polsku, przyglądając się Jamesowi z ciekawością. Co się tutaj wydarzyło? James wyjaśnił sytuację zwięźle, opisując tygodnie nękania, dzisiejsze wtargnięcie, groźby. Mówił spokojnie, faktycznie, bez emocjonalnego przesadnego, co wydawało się imponować policjantowi. Kowalski słuchał, od czasu do czasu notując w małym notatniku. Gdy James skończył, sierżant westchnął ciężko. Znam tę grupę. Powodują problemy od lat. Ale trudno coś z tym zrobić bez konkretnych dowodów, świadków gotowych zeznawać. Spojrzał na Jamesa z czymś przypominającym współczucie. Przykro mi, że to spotyka pana akurat tutaj, w naszym mieście. James docenił szczerość, choć nie zmieniało to jego sytuacji. Co mogę zrobić? Nie mogę żyć w ciągłym strachu, że przyjdą i zniszczą moją własność lub coś gorszego. Młodszy policjant wrócił z obwodu domu, potwierdzając, że motocykliści faktycznie pozostawili ślady opon na trawniku, kilka puszek po piwie przy ogrodzeniu. Kowalski pokiwał głową, jakby podejmując decyzję. Złożymy oficjalny raport. Zwiększymy patrole w tej okolicy. Ale szczerze mówiąc, najlepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby ktoś z społeczności wystąpił, stanął w pana obronie publicznie. W małych miastach opinia publiczna często ma większą siłę niż prawo. Słowa policjanta pozostały z Jamesem długo po odjeździe radiowozu. Społeczność. Przez trzy miesiące czuł się jak outsider, tolerowany, ale nieakceptowany. Przez następny tydzień James żył w podwyższonym stanie czujności. Każdy hałas na ulicy sprawiał, że zerkał przez okno, sprawdzając, czy motocykliści nie wrócili. Spał lekko. Jego lata w marynarce sprawiły, że nawet w głębokim śnie pozostawał częściowo świadomy otoczenia. Dom, który miał być jego spokojnym schronieniem emerytury, stał się czymś przypominającym posterunek zaawansowany w wrogim terytorium. W czwartek rano, podczas swojego codziennego spaceru, James zauważył starszego mężczyznę siedzącego na ławce w małym parku miejskim. Był to pan Wiśniewski, emerytowany nauczyciel, którego James widywał poprzednio, ale z którym nigdy nie rozmawiał. Dziś jednak starszy Polak skinął głową, zapraszając Jamesa, by usiadł.
Słyszałem o kłopotach z tymi motocyklistami, powiedział Wiśniewski po chwili ciszy. Całe miasto słyszało, wstyd, że młodzi ludzie tak się zachowują. Mówił wolno, wyraźnie, wiedząc, że polski Jamesa nie był jeszcze biegły. James docenił wysiłek i otwartość. Próbuję tylko żyć spokojnie, odpowiedział James. Nie rozumiem, dlaczego moja obecność ich tak złości. Wiśniewski westchnął głęboko, spojrzenie skierowane na klomb pełen kwiatów przed nimi, ale myśli wyraźnie gdzie indziej. Strach, powiedział w końcu starszy Polak. Strach przed tym, co inne, co nieznane. To małe miasto, niewiele osób z zewnątrz. Widzą kogoś, kto wygląda inaczej i od razu zakładają najgorsze. To ignorancja, ale też ludzka natura, niestety. Słowa były szczere, diagnoza problemu bez usprawiedliwiania go. James skinął głową powoli, rozumiejąc. Doświadczył podobnych uprzedzeń przez całe życie, w Stanach i teraz tutaj. Jest jakiś sposób, by to zmienić? By pokazać im, że nie jestem zagrożeniem? Wiśniewski spojrzał na niego z namysłem. Starszy nauczyciel uśmiechnął się lekko. Ludzie zmieniają zdanie, gdy poznają historię. Nie statystyki, nie argumenty, ale prawdziwe ludzkie historie. Kim jest pan, panie Carter? Nie tylko emeryt z Ameryki. Co pan robił przed przybyciem tutaj? To było pytanie, którego James unikał od przyjazdu. Nie z poczucia wstydu, ale z pragnienia prywatności, życia bez rozgłosu. Ale teraz, siedzący w polskim parku z obcym, który okazał więcej uprzejmości niż większość, James czuł impuls do podzielenia się. Byłem w marynarce wojennej, zaczął cicho. czterdzieści pięć lat służby. Zaczynałem jako zwykły marynarz na lotniskowcu. Zakończyłem jako kontradmirał dowodzący grupą bojową. Słowa wyszły prościej niż się spodziewał. Podsumowanie dekad złożonego życia. Wiśniewski wyprostował się, wyraźnie zaskoczony. Admirał? Pan był admirałem amerykańskiej marynarki? James skinął głową skromnie. Nie lubił chwalić się rangami, ale fakty były faktami. Tak, brałem udział w operacjach na całym świecie. Bałkany, Zatoka Perska, misje pokojowe, ćwiczenia z sojusznikami NATO, włączając z polską marynarką wojenną. Starszy Polak gwizdnął cicho, podziw wyraźny w jego oczach. A ci głupi chłopcy traktują pana jak zwykłego intruza. Gdyby wiedzieli... Wiśniewski zawiesił głos, ale oczy zabłysły pomysłem. Jest doroczne miejskie święto za dwa tygodnie. Zawsze mamy części poświęcone weteranom, wojsku. Co jeśli pan opowie swoją historię? Publicznie. Pozwól ludziom zobaczyć, kim naprawdę pan jest. James zawahał się. Nie przeniósł się do Polski, by być w centrum uwagi. Chciał ciszy, anonimowości, prostego życia.
Ale jednocześnie zdawał sobie sprawę, że jego obecna sytuacja była nie do utrzymania. Dni przed miejskim festiwalem były wypełnione przygotowaniami. Pan Wiśniewski, który okazał się mieć znaczący wpływ w społeczności jako długoletni nauczyciel i członek Rady Miejskiej, zorganizował wszystko. James miał przemówić przez piętnaście minut o swojej służbie, pokazać kilka zdjęć, odpowiedzieć na pytania. Było to proste teoretycznie, ale praktycznie wymagało od niego otwarcia rozdziałów życia, które zamknął, gdy przeszedł na emeryturę. Przygotowując się, James przeglądał stare fotografie, dokumenty, medale przechowywane w drewnianej skrzyni pod łóżkiem. Były obrazy jego młodego ja na pokładzie pierwszego lotniskowca U S S Enterprise, twarz pełna determinacji i niewinnością dwudziestolatka, który wierzył, że może zmienić świat. Inne zdjęcia pokazywały go w różnych stopniach kariery: porucznik dowodzący grupą nurków, komandor nadzorujący operacje lotnicze, kapitana rozmawiający z delegacją zagraniczną, wreszcie admirał w pełnej gali mundurowej podczas ceremonii. Były też odznaczenia Navy Cross za heroizm podczas ratowania załogi tonącego śmigłowca, kilka Purple Hearts za rany odniesione w akcji, medale za kampanię i operacje rozciągające się na cztery dekady. James nie traktował ich jako trofeów, ale jako przypomnienia kosztów służby, przyjaciół straconych, rodzin zniszczonych, ciężaru decyzji podejmowanych w krytycznych momentach. W przeddzień festiwalu James przećwiczył swoje przemówienie po polsku. Jego akcent był nadal wyraźny, gramatyka czasami niepewna, ale przekaz był jasny, szczery. Planował mówić o wartościach, które kierowały jego służbą. Honor, obowiązek, ofiara. Ale też o uniwersalnych tematach łączących żołnierzy wszystkich narodów. Braterstwo, poczucie celu większego niż jednostka, poświęcenie dla ochrony innych. Tej nocy spał niespokojnie, śniąc o falach na oceanie i twarzach młodych marynarzy pod jego dowództwem. Dzień festiwalu był pogodny, niebo błękitne i bezchmurne, jakby natura chciała zapewnić idealne tło dla miejskich uroczystości. Główny plac był ozdobiony flagami polskimi i unijnymi. Stoiska z jedzeniem wypełniały powietrze zapachami kiełbasy, pierogi i świeżo pieczonego ciasta. Rodziny spacerowały, dzieci biegały z balonami, starsi siedzieli na ławkach, obserwując scenę z nostalgią. James przybył punktualnie, ubrany w swój dawny mundur galowy marynarki wojennej. Nie nosił go od ceremonii przejścia na emeryturę trzy lata temu.
Teraz, stojąc przed lustrem rano, prawie nie rozpoznał mężczyzny patrzącego z powrotem. Admirał w pełnej regalii, medale błyszczące na piersi, postawa wyprostowana mimo lat. Widok przywoływał wspomnienia, dumę, ale też melancholię za straconym życiem. Na scenie głównej pan Wiśniewski przedstawił go tłumowi, który zgromadził się przed podium. Były dziesiątki ludzi, może setki, twarze różnych pokoleń. James dostrzegł panią Kowalską z piekarni w pierwszym rzędzie, sierżanta Kowalskiego w mundurze policyjnym z boku, wielu innych mieszkańców, których widywał, ale nie znał osobiście. I tam, w tylnej części tłumu, stała grupa motocyklistów. Marek i jego przyjaciele, przyciągnięci prawdopodobnie ciekawością lub chęcią zobaczyć starego człowieka, którego nękali, stać się pośmiewiskiem. Ich obecność dodała napięcia do momentu, ale James zdecydował się wykorzystać ją jako okazję. Możliwość bezpośredniego przemówienia do tych, którzy najbardziej potrzebowali usłyszeć jego słowa. Podszedł do mikrofonu, odchrząknął lekko i zaczął mówić. Jego głos był mocny, wyraźny, wypełniający plac autorytetem i spokojem nabytym przez dekady przemawiania do formacji wojskowych. Nazywam się James Carter. Jestem kontradmirałem Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych w stanie spoczynku. Tłum był cichy. Każda osoba skoncentrowana na wysokim Afroamerykanie w imponującym mundurze. James kontynuował, opisując swoją drogę od trudnego dzieciństwa w South Carolina, przez decyzję wstąpienia do marynarki jako droga ucieczki z biedy, po lata służby, które zaprowadziły go na każdy ocean świata. Mówił o misji w Bałkanach, gdzie jego jednostka koordynowała operacje humanitarne dostarczające żywność oblężonym cywilom. O operacji w Zatoce Perskiej, gdzie jego lotniskowiec był bazą dla setek lotów bojowych. Ale przede wszystkim mówił o ludziach, marynarzach pod jego komendą z każdego zakątka Ameryki i poza nią, białych, czarnych, latynosów, Azjatów, wszystkich zjednoczonych wspólnym celem. W marynarce wojennej nie ma miejsca na uprzedzenia, powiedział stanowczo. Gdy życie twojego towarzysza zależy od ciebie, kolor skóry, religia, pochodzenie stają się nieistotne. Liczy się tylko charakter, kompetencja, odwaga. Opisał moment, który definiował jego karierę. Ratowanie załogi śmigłowca, który rozbił się podczas burzy. Sam poprowadził zespół ratunkowy mimo ogromnego ryzyka, nurkując w lodowatych wodach, wyciągając rannych jeden po drugim. Dwóch marynarzy zmarło, ale ośmiu przeżyło dzięki tej akcji. Tamtego dnia nie myślałem o medalach czy awansach, powiedział cicho.
Myślałem tylko o rodzinach tych ludzi, o dzieciach, które mogą stracić rodziców, o rodzicach, którzy mogą stracić dzieci. To jest prawdziwa służba, postawienie życia innych przed własnym. Gdy mówił te słowa, spojrzał bezpośrednio w stronę grupy motocyklistów. Marek nie patrzył już arogantnym wzrokiem, jego twarz była poważna, może po raz pierwszy rozumiejąc, kim był człowiek, którego tygodniami nękał. Inni w grupie również wyglądali na niepewnych, ich wcześniejsza pewność siebie topniała pod ciężarem prawdy. James zakończył swoje przemówienie prostymi słowami, które rezonowały głęboko. Przeprowadziłem się do Polski, ponieważ szukam spokoju po latach wojny i napięcia. Wybrałem wasze piękne miasto nie po to, by powodować problemy, ale by znaleźć dom na ostatnie lata życia. Każdy zasługuje na szacunek, niezależnie od koloru skóry czy kraju pochodzenia. To lekcja, której nauczyłem się służąc z żołnierzami wszystkich narodów, włączając polskich kolegów podczas ćwiczeń NATO. Mam nadzieję, że razem możemy budować społeczność opartą na tych wartościach. Tłum wybuchnął gromkimi oklaskami. Ludzie wstawali, niektórzy otarli łzy. Pani Kowalska płakała otwarcie, sierżant Kowalski salutował. Nawet dzieci, które nie zrozumiały wszystkich słów, czuły wagę momentu. Pan Wiśniewski objął Jamesa, szepcząc po angielsku: Właśnie zmieniłeś serca tych ludzi. Ale najważniejszy moment przyszedł po ceremonii. Gdy James schodził ze sceny, grupa motocyklistów zbliżyła się. Marek prowadził, ale jego postawa była całkowicie inna. Głowa lekko pochylona, ręce w kieszeniach, niepewność w każdym kroku. Zatrzymał się przed Jamesem, przez długi moment milczał, jakby szukając właściwych słów. Admirale Carter, zaczął w końcu, głos łamiący się. Przepraszam, przepraszamy wszyscy. Byliśmy ignorantami, nie wiedzieliśmy, nie rozumieliśmy. Spojrzał na swoich przyjaciół, którzy kiwali głowami w potwierdzeniu. Traktowaliśmy pana jak wroga, a pan jest bohaterem. Jesteśmy zawstydzeni. James mógł odepchnąć przeprosiny, powiedzieć, że było za późno, że wyrządzona szkoda nie mogła być cofnięta. Ale widział szczerą skruchę w oczach tych młodych ludzi. Rozpoznał moment transformacji, gdy ignorancja ustępuje zrozumieniu. Wyciągnął rękę. Akceptuję przeprosiny. Wszyscy popełniamy błędy. Ważne jest, czego się uczymy z nich. Uścisk dłoni był mocny, symboliczny. W następnych tygodniach motocykliści stali się nieoczekiwanymi sojusznikami, pomagając Jamesowi w naprawach domu, zapraszając go na lokalne wydarzenia. James znalazł w końcu to, czego szukał: spokojny dom w społeczności, która go akceptowała nie pomimo jego różnic, ale właśnie dzięki jego niezwykłej historii i charakterowi. Jego mundur wisiał teraz w gabinecie jako przypomnienie przeszłości, która ukształtowała przyszłość.